Siemanko, moi drodzy widzowie, w dzisiejszym odcinku nagram sobie trzynasty dzień kalendarza adwentowego. Trzynastka, o Jezus Maria. Znowu to jakieś brudne okno.
Tajnik, zuby macie, tajnik się gotuje.
I być może będzie to, co jest na pudełku. Tu mamy nazwę. Czy my mamy Rocket Rider. Takie robota, bo tak się nazywa nasz ludek. No właśnie, tu zaraz przetestujemy o dużej <clears throat> figurce, bo wtedy nie miałem takiej dużej figurki na to. Oj, coś. Dlaczego jest otwarte? No bo nie udało nam się właśnie. Rozładowała mi się właśnie wtedy kamerka i musiałem po prostu od nowa. Mama! Oczywiście ulotki mi się nie udało. No i właśnie figurka jest taka. Ej, to chyba zmienia kolor w wodzie. O fuck. <clears throat> To zmienia kolor w wodzie. To zmienia kolor w wodzie. O kurde. Dobra. Mamy. Mamy te wiatraki. Czym to jest?
Co?
Nic. O Jezus.
Okno trochę otworzę, przewietrzę.
To.
Co tam znowu żresz?
Albo też potnę. Wiecie? Bo niektóre są okrągłe końcówki i tu mamy okrągłe. I tu, w, i tu z przodu mamy okrągłe. Czyli to możemy wbić. Ale z tyłu mamy... <clears throat> O nie. Nie, my już z tyłu mamy. Nie, <clears throat> dobrze. To psy na dworze, chrupek.
Do czego?
Do figurki.
Ale do czego nalać? Do miski?
Nie. I mamy coś takiego. Podobne tu. Tylko to będzie gdzieś to, no tu gdzieś tak o, stało. Gdzieś to tak na tu, o, gdzieś tak będzie to stało. Ale to nie będzie koniec dzisiejszego odcinka. Bo możemy podłączyć, oj, możemy właśnie, o, podczepić dużą figurkę. I teraz duża figurka jest w tym robocie, ale
Uwaga, leci łeb sobie miskę.
chrupek, też go tak nazwałem, chrupek akurat.
Tego czasem nie wstawił na ten.
Co?
Czasem na ten to zostawił. Zostaw.
Uzmienia się.
Trzeba jej sprawdzić, co tam jest. Ty nie robisz pośmiewiska tu jakiegoś.
Chrupek. Zmienił kolor. Na razie się po.